Głównym moim celem dzisiaj było zobaczenie w naturze sytuacji, ponieważ moje doświadczenia wieloletnie samorządowe, bo byłem ponad 17 lat burmistrzem, pokazują, że trzeba zobaczyć coś, bo opowieści o różnych rzeczach, różnych ludzi, różnych dokumentów dają bardzo różne obrazy i zawsze uważam, że trzeba mieć takie rzeczywiste odniesienie i temu dzisiaj służyła ta wizyta i oczywiście przy okazji wyszło parę tematów, gdzie różne strony różnie okazują rzeczy. Czyli i co do odpowiedzialności, co do własności i właściwości. I myślę, że będę pogłębiał jakby odpowiedzi na te pytania, ale one już w jakiś sposób zostały sformułowane.
Czy coś Pana zdziwiło? Gdzie Pan dokładnie był? Co zobaczył?
Oj, najbardziej mnie zdziwiło, jeśli to jest, a taką informację otrzymałem od osób towarzyszących, że gmina Oława nie ma planu zagospodarowania terenu. Dla mnie jest to w ogóle niepojęte.
Chodzi o plan zagospodarowania przestrzennego?
Tak jest. Od 99, a potem przedłużono to do 2001 lub 2, był obowiązek bezwzględny, bo stare plany, te nazwijmy sprzed 90 roku, traciły moc i powinno być zrobione studium, a później plan zagospodarowania. I moim zdaniem większość problemów, które tutaj się próbuje formułować, wynikają z braku tych rozstrzygnięć w planie. I jeszcze otrzymuję taką informację, że w tak zwanych planach sprzed 90 roku był zakaz na przykład budowy na tym obszarze.
Czy polder Oława Lipki prawnie ma status polderu zalewowego, terenu zalewowego?
Ale to powinien o tym właśnie rozstrzygać plan zagospodarowania. I tu mówimy, a prawo miejscowe jak plan zagospodarowania realizuje gmina. Oczywiście przy przygotowaniu takiego planu zagospodarowania jest on opiniowany przez różne instytucje, w tym na pewno byłoby opiniowane przez zarządców właśnie drogi wodnej bądź właścicieli tych fragmentów wałów. Mówimy o pani dyrektor Gustowskiej od marszałka. Ale oni by opiniowali plan w tym kierunku, czyli gmina by musiała sobie odpowiedzieć na pytanie, co chce i ewentualnie to, co chce, w jaki sposób koliduje z czymś.
Panie wojewodo, czyli Pana zdaniem ustalenie tego stanu, czy jest to polder zalewowy, czy nie, to jest decyzja gminy w planie zagospodarowania przestrzennego.
Moim zdaniem plan zagospodarowania przestrzennego definiuje, co to jest. Rozumiem, że dzisiaj nie ma pytania, czy to jest, czy nie. To jest nic. Nie wiadomo, co to jest. Bo mogłoby być to to, co ustali samorząd, co tutaj jest. A jeszcze jest dodatkowy element, że jak już zasięgnąłem opinii, ale taką wiedzę też wcześniej posiadam, rzeczywiście można powiedzieć, że do roku 97 po wojnie mieliśmy taki pewien czas, gdzie nam Odra pozwoliła żyć. Ale już po doświadczeniach 97, a proszę zauważyć, że mówimy o tym obowiązku robienia studiów i planów już po tej dacie, to ja już naprawdę nie rozumiem, dlaczego tego nie ma.
Ale mieszkańcy sobie...
Ale najważniejsze jest rozstrzygnięcie, bo moim zdaniem powódź 903 roku pokazała pewną rzeczywistość i po tej powodzi ówcześni gospodarze, czyli Niemcy, rozwiązali naprawdę wiele rzeczy i należało tylko uszanować tamte działania i decyzje i uszanować poprzez właściwe zapisy w planie zagospodarowania. Więc najpierw odpowiem nie wprost, zanim odpowiem wprost na to, co Pan powiedział. Znowuż moje doświadczenia są takie, że mieliśmy w Brzegu Dolnym jedną miejscowość, wioskę między Odrą a zakładami chemicznymi i myśmy to robili bez wojewody, wysiedlanie tych mieszkańców, oczywiście tych, którzy chcieli się wysiedlać, stworzyliśmy pewien system, czyli gmina, przy czym to były działania też osób prywatnych, bo proszę zauważyć, że te osoby, które tam są, są właścicielami, czyli gmina wykupywała od nich teren, a oni sobie kupowali za te pieniądze albo częściowo za te pieniądze inne lokum, bo rozumiem, że teraz jest oczekiwanie tego typu, że ktoś coś wybuduje, odszkoduje i my będziemy...
I kto się tym zajmował wówczas? Tak była mowa o terenach Skarbu Państwa, które mogły być przeznaczone dla tych mieszkańców.
Ale ja mówię w tej chwili o tym samym, tylko mówię o własności. Jak się przenosi własność? Mam jakąś własność, która ma jakąś wartość, oddaję ją i dostaję ekwiwalent tej własności. Do tego rozumiem, że gdybyśmy rozmawiali, że to ma być polder, jak pan sugeruje, pewno mogę sobie wyobrazić, że państwo powinno stworzyć szczególne warunki. Ale nie możemy zapominać o tym elemencie, że to również jest sytuacja, która wymaga działań właścicieli, czyli mieszkańców i wsparcia gminy. Wsparcia gminy w sensie planowania, że Tu nie powinniśmy się odbudowywać, nazwijmy, ja już w ogóle nie dopuszczam myśli, że ktoś by się chciał tu budować. Nie powinniśmy się odbudowywać, w związku z tym no pewno jest jeszcze jakiś trzeci instrument potrzebny, bo rozumiem, że tu system wodny jest taki, że on w naturalny sposób zalewa. To bez ingerencji jakby tak jest skonstruowany. To jest cecha tego systemu.
Panie wojewodo, ale na jakim etapie jest teraz to wysiedlanie? Ono dojdzie do skutku teraz, za chwilę?
Ale dlaczego pani mnie pyta, to powinny być trzy strony. Właściciele, gmina plus państwo, które jakiś ogólny interes i pomoc po tych doświadczeniach ma. Natomiast mnie niepokoi, że państwo zaczynacie ode mnie, a ja bym zaczął od dołu.
Streszczając Pana stanowisko, wyraża się ono w tym, że mieszkańcy chętni do wysiedlenia powinni załatwiać to z wójtem przy wsparciu państwa.
Tak, państwo powinno dodatkową pomoc ze względu na charakter, bo powiedziałem, że gdyby to nie był, na razie nie definiując, czy to jest polder, czy nie, gdyby to nie był tego typu teren w sensie wątpliwym, bo przecież proszę zauważyć, że jakby tu przerwało wał i była powódź, to potem nie byłoby wysiedlania. Natomiast wiemy, że w układzie systemu wodnego są takie miejsca, które są jakby cyklicznie zagrożone, a nawet w świetle, tutaj pan generał może dokładniej powiedzieć, dyrektywy unijnej, my powinniśmy tworzyć wokół rzek takie naturalne tereny polderowe, które będą dawały takie odprężenie w przypadku wysokich wód. I po to między innymi budujemy zbiornik Racibórz, który może obniżyć poziom wody o pół metra, powiedzmy, w naszym województwie. Więc jeśli przyjąć, że ten teren ma takie cechy, to na pewno jest tu potrzebny udział też państwa. Tylko niepokoi mnie sytuacja taka, że troszkę tak jakby to było roszczenie, a nie współpraca i propozycja wspólna. Ja też nie odsyłam do wójta, tylko pokazuję, że ten problem jest tak naprawdę, jeśli mamy mówić o rozwiązaniu problemu, wspólny.
Inicjatywa mieszkańców. Mhm.
Jest to problem wspólny, natomiast być może, że w doświadczeniu jakby zaraz popowodziowych tak jakby było oczekiwanie, że ktoś zaproponuje model rozwiązania. Natomiast ja nie mówię, że nie możemy pracować nad modelem, tylko powiem z moich znowu być może doświadczeń, jednak praktyka jest takie, że między deklaracją, że ktoś chce wyjść, a tym, jak zaczniemy negocjacje, za ile, na jakich warunkach, jest przepaść.
Tak, tak. Dokładnie.
Więc ja nie mówię o deklaracjach, tylko o takim projekcie, które strony będą chciały podpisać. No bo Wersja taka, no powiedzmy sobie po ileś tam pieniędzy, żebyśmy nowe domy wybudowali, a później jeszcze odszkodowanie za to, co nam zabieracie, na przykład, nie? I ktoś powie, no to skrajnie nie tak. Ja już widziałem na swoim biurku, nazwijmy chyba z tych dwóch miejscowości, pan sołtys Kuriaty, takie nazwisko zapamiętałem, i między innymi lista mieszkańców, którzy jakby wyrażają wolę przesiedlenia się. Ale proszę zauważyć, że to jest tylko taki etap, że mogłoby być tak również, że nawet gdybyśmy wybudowali nowy dom gdzieś i powiedzieli, proszę się tam przeprowadzić, a ktoś mówi, ja tu jestem starym człowiekiem, chcę tu dotrwać, bo tu jest moja ojcowizna. Czyli rozumiem tak te 5 głosów, które powiedziały, że nie. Natomiast pozostali to wcale nie oznacza, że oni na każdych warunkach i w każdym systemie tak naprawdę istota rzeczy polega na tej propozycji realistycznej, kto co daje.